Sezon zimowy za pasem, to parę słów o rakach, jak go zawiązać. Przekładamy tu za ucho. Ważne, żeby pasek nie, nie, jakby nie obkręcał się, tylko ładnie, ładnie zachodził. A jakby było coś takiego, to już nie, trzeba to poprawić. Następnie tutaj przez oba oczka i wracamy, omijając jedno oczko. Dociągamy. No i teraz największy problem, co z tym długim kawałkiem. Niektórzy to obcinają, ale nie obcinam. Zakładałem, że być może to się przyda jeszcze do jakiegoś innego buta, który będzie większy. No ale nie przydało się, ale jest na to sposób. Zawiązuję taki rodzaj krawata, czyli przewlekam jeszcze raz tu przez ten plastikowy koszyk dwukrotnie wokół własnej osi i przekładam tam na dole pod tymi dwoma paskami, które, pętlami, które powstały, i dociągam taki krawacik i jest w ten sposób. Zazwyczaj nie ma kłopotu, za często mi się to nie rozwiązuje.